W tym filmiku pokażę Ci, jak wykonać makijaż biznesowy, czyli taki, który będzie wyglądał profesjonalnie, nie będzie odwracał uwagi od meritum, ale przy okazji będzie upiększający. Zaczynamy od podkładu. Nałożę podkład Wonder Match, to jest podkład o dość mocnym kryciu i takim satynowo-matowym wykończeniu. Nakładamy na środek twarzy i najpierw rozsmarujemy, wygładzając skórę. Możemy też te ruchy wykonać gąbką. Chcemy, żeby cera wyglądała bardzo naturalnie, w takim sensie, że nie będzie widocznego makijażu, żeby nie było go dużo i nie był, tak wiecie, ciężko zauważalny na skórze. I korektor, również Wonder Match, to jest odcień Peach, czyli taki delikatnie brzoskwiniowy. Przykryjemy nim cienie pod oczami. W tym makijażu zrezygnujemy z bronzera, więc możemy troszkę wymodelować twarz na samym środku, rozjaśniając ją korektorem. W makijażu biznesowym chcemy ujednolicenia cery, zakrycia ewentualnych mankamentów i bardzo delikatnego, subtelnego podkreślenia urody, ale bez jakiegoś zbędnego rozświetlania, bez mocnego blasku. Nie chcemy odwracać uwagi od naszego profesjonalizmu. Dlatego dzisiaj raczej skupimy się na pudrach, które mają satynowo-matowe wykończenie. Takim typowo, kompletnie matowym pudrem jest właściwie nie tyle puder, co podkład w kompakcie, to jest VARIÉTÉ. Zresztą, dobrze wiecie, jeden z moich ulubionych. Jeżeli wolicie pudry o konsystencji sypkiej, to mam dwie opcje. Albo VARIÉTÉ Hydraluxe Powder, to jest ten puder o matowym wykończeniu, ale o mokro-zimnej konsystencji, wykończeniu, odczuciu, albo coś pomiędzy matem a rozświetleniem i to jest puder o satynowym wykończeniu. On delikatnie odbija światło, ale nie jest zbyt podkreślający ani porów, ani załamań skóry i tego pudru właśnie użyjemy na środku twarzy. Czas okiełznać brwi. Użyjemy kredki z Micro Precise Brow Pencil. Uzupełnimy pojedyncze braki bez jakiegoś zbędnego podkreślania kształtu. Makijaż oczu będziemy trzymać w takim absolutnym minimum. Najpierw wyrównam koloryt powieki, ale żeby zrobić to jak najszybciej i najdelikatniej, po prostu delikatnie omiotę dużym pędzlem, używając um, właśnie podkładu w pudrze czy pudru VARIÉTÉ. On ma wystarczające krycie do tego, żeby od razu zrobić nam piękne płótno. A też ten problem przy powiece przetłuszczającej się z trwałością tuszu, który odbija się na powiece, po przypudrowaniu będzie zminimalizowany lub kompletnie wykluczony. Jak wspominałam na początku, w tej wersji makijażu biznesowego zrezygnujemy z bronzera, ale miło by było delikatnie zaznaczyć policzki, przy okazji ożywiając cerę w taki nienachalny sposób. Dlatego użyjemy różu, to jest Feel the Blush w bardzo delikatnym kolorze, czyli odcień zero jeden. I muśniemy nim policzki.
Oczy przez dodanie korektora i przypudrowanie powieki troszkę straciły na wyraźności, dlatego zaraz to wszystko przywrócimy, tuszując rzęsy, ale tak dla przełamania i dla delikatniejszego efektu użyjemy brązowej maskary i to jest nowość, brązowa maskara Varieté. Żeby już całość idealnie zamknąć, pomalujemy usta. Tutaj nałożę błyszczyk, to jest Diamond Lip Gloss. Jeśli chodzi o taką minimalistyczną wersję makijażu biznesowego, to to byłoby już na tyle. Jeżeli nie możecie używać w swoim miejscu pracy cieni do powiek, no to to jest idealna opcja. Natomiast jeżeli chcecie dodać trochę głębi, trochę bardziej urozmaicić ten makijaż, to możemy delikatnie powiększyć oko, ale w dalszym ciągu w taki niezobowiązujący sposób. I w tym celu użyję paletki Varieté, a dokładnie myślę, że sięgniemy po ten cień, ewentualnie Chestnut. I nakładam ten cień powyżej załamania powieki. I zobaczcie, że dodając tylko właściwie jeden element, jakim jest bardzo jaśniutki cień i zaznaczeniu załamania powieki i dolnej powieki, kompletnie zmienił się odbiór tego makijażu. Dalej jest minimalistyczny i raczej na pierwszy plan wychodzi uroda Doroty niż sam makijaż, ale jednak jakoś tak oko wygląda na większe, prawda? I tym samym drugą wersję makijażu biznesowego mamy gotową.